Witajcie w świecie mitologii, gdzie przenikają się rzeczywistość i fantazja. Dziś wyruszymy w podróż przez wieki i kontynenty, by odkryć tajemnice 10 najciekawszych mitów starożytnych. Przygotujcie się na spotkanie z herosami, potworami i niezwykłymi stworzeniami. Odkryjemy mity o stworzeniu świata, o odwadze i poświęceniu, o miłości i zdradzie. Nasz pierwszy przystanek to starożytna Grecja, gdzie spotykamy Prometeusza, tytana o wielkim sercu. Prometeusz, widząc niedolę ludzi, postanowił podarować im iskrę życia, ogień. Zeus, władca Olimpu, rozgniewany zuchwałością Prometeusza, skazał go na straszliwą karę. Przykuł tytana do skały, gdzie każdego dnia przylatywał orzeł i wyjadał mu odrastającą wątrobę. Przenosimy się teraz do starożytnego Egiptu, krainy faraonów i piramid. Według Egipcjan na początku był tylko Nun, bezkresny i chaotyczny ocean. Z niego wyłonił się Atum, Bóg Stwórca, który z nicości powołał do życia świat. Z jego łez narodzili się pierwsi bogowie Szu, Bóg powietrza, i Tefnut, bogini wilgoci. Wracamy do Grecji, gdzie poznajemy historię Dedala, genialnego wynalazcy i jego syna Ikara. Uwięzieni na Krecie przez króla Minosa, Dedal skonstruował skrzydła z piór i wosku, by uciec z synem. Niestety Ikar, oczarowany możliwością lotu, wzbił się zbyt wysoko, blisko słońca. Udajemy się teraz do Mezopotamii, kolebki cywilizacji, gdzie poznajemy epos o Gilgameszu, królu Uruk. Gilgamesz, półbóg obdarzony nadludzką siłą, wyrusza w niebezpieczną podróż w poszukiwaniu sekretu nieśmiertelności. Jego przygody uczą go pokory i uświadamiają mu, że prawdziwa wartość kryje się nie w wiecznym życiu, ale w mądrości. Nasza podróż prowadzi nas teraz do Italii, gdzie wgłębimy się w mit o Romulusie i Remusie, bliźniętach wychowanych przez wilczycę. Porzuceni nad brzegiem Tybru, zostali uratowani i wykarmieni przez wilczycę, a następnie wychowani przez pasterza. Dorosłszy, bracia postanowili założyć miasto w miejscu, gdzie zostali znalezieni. Romulus zabił Remusa i został jedynym władcą Rzymu, miasta nazwanego jego imieniem.
Kolejny przystanek to Egipt, gdzie spotykamy mitycznego Feniksa, ptaka o niezwykłej mocy. Feniks, symbol odrodzenia i wiecznego cyklu życia i śmierci, żył przez setki lat, a gdy czuł zbliżającą się śmierć, budował gniazdo z aromatycznych ziół i spalał się w nim. Z jego prochów odradzał się nowy Feniks, jeszcze piękniejszy i silniejszy. Przenosimy się teraz na północ Europy, do krainy Wikingów, gdzie poznajemy Thora, boga piorunów i burzy. Thor, syn Odyna, władał magicznym młotem Mjolnirem, który zawsze wracał do jego ręki. Thor używał go do walki z olbrzymami i potworami, strzegąc porządku świata i chroniąc Asgard. Wracamy na morze, gdzie spotykamy syreny, piękne stworzenia o uwodzicielskich głosach. Ich śpiew był tak piękny, że żaden żeglarz nie potrafił mu się oprzeć. Niestety syreny zwabiały statki na skały, gdzie ulegały rozbiciu. Odyseusz, bohater wojny trojańskiej, pragnąc usłyszeć ich śpiew, kazał się przywiązać do masztu swojego statku. Udajemy się teraz do starożytnych Chin, gdzie poznajemy Nuwę i Fuxi, bóstwa przedstawiane z ciałami węży i ludzkimi głowami. Według chińskiej mitologii Nuwa i Fuxi byli rodzeństwem, a zarazem małżeństwem, które przetrwało wielki potop. Po potopie Nuwa i Fuxi, by zaludnić świat, ulepili z gliny figurki ludzi. Następnie Nuwa tchnęła w nie życie, a Fuxi nauczył ich podstawowych umiejętności. Nasza podróż kończy się w Ameryce Środkowej, gdzie Majowie stworzyli niezwykle precyzyjny kalendarz. Kalendarz Majów nie tylko mierzył czas, ale również przewidywał cykle kosmiczne i historyczne. Według Majów świat przechodził przez cykle stworzenia i zniszczenia. Koniec każdego cyklu oznaczał czas wielkich zmian, czas oczyszczenia i odrodzenia. I tak dobiega końca nasza podróż przez fascynujący świat mitologii. Odkryliśmy historię o bogach, herosach i niezwykłych stworzeniach. Historie starożytnych mitów wciąż żyją w naszej kulturze i wyobraźni. Odnajdujemy je w literaturze, sztuce, a nawet w codziennym języku. Zachęcam Was do dalszego zgłębiania tajemnic mitologii.